Dzień dobry. Jak możecie zauważyć, nie jest to film zrobiony ze sklejek, zlepek jakichś wodów ze streama. Jest to spowodowane faktem, że nie ma mnie w tym momencie w Krakowie, a wyjebałem się z całego materiału. Jestem aktualnie w hotelu w Poznaniu i stwierdziłem, że dzisiaj nagram dla was przegląd memów z Discorda, ale offline, który zmontuje KEZIGO. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. Mam nadzieję, że w końcu będzie dało się na Macu dobrze, kurwa, przechwycić audio systemowe. No i bez zbędnego przedłużania możemy, myślę, zaczynać. Czy jestem doświetlony? Ale mam czoło duże, ja pierdolę. Ale to inaczej, ja nie mam tak dużego czoła, to jest po prostu szeroki obiektyw. W takim razie wchodzę na kółko różańcowy numer 36 w Sosnowcu. Pierwszy kanał, od którego zaczniemy, to będzie kanał Aktualności, gdzie pan Ardnus... Czemu to jest Shrek w ogóle? Czemu na tym Discordzie są ikonki Shreka jako klasy, postaci, znaczy role? Usuńcie język polski z Dying Light 2. Włoscy gracze protestują. Dying Light 2 doczekało się bardzo pozytywnych ocen od graczy na Steamie i dość przeciętnych od użytkowników serwisu Metacritic.com. Duża w tym zasługa Włochów, którzy przepowiadają review bombing za brak ojczystego dubbingu. Słyszałem o tym. Usuńcie z gry polskie głosy, którymi nikt nie mówi poza waszym głupim, nudnym krajem. W internecie od zawsze byli debile i zawsze debile tam będą. Niestety eutanazja jeszcze nie jest legalna. Nie ma co generalizować całej grupy na podstawie jebać Włochów, ale no trzeba być mocno przejebanym, żeby mieć tak zamknięty łeb. Nikt nie mówi waszym głupim językiem poza waszym krajem. A co, a kurwa po włosku? Poza tym inaczej. Co jak co, ale o Polsce nie można powiedzieć, że nikt nie używa polskiego poza Polską. Bo Polska jest chyba najbardziej migrującym krajem poza Polskę, więc there you go. Jacek znowu dowóz wideo, czyli Twitch i kanał na YouTubie generatora Friday Gargamela znalazł się w Dying Light 2. Jako ciekawostka. Jest też wzmianka o ich innym wspólnym kanale Dwóch Typów Podcast. Gdzie? Słyszałem o tym. Pisaliście mi o tym na streamie, ale nie widziałem ostatecznie. Aha, okej, to było po prostu w formie notki, aj. Wypożyczalnia filmów Jaceks. Spoko, Mandzio. Idziemy na kanał fanarty. Czy pojawił się jakiś nowy fanart od ostatniego razu, jakbym... Uuu, i pojawiło się to... Ooo, Piposza, ale zajebiste to była, ale to była zajebista emotka. To jeszcze chyba stare moje czarne okulary są, bo też pamiętam, że miałem takie kropki przy zawiasach. Ej, zajebiste! It's Wolfie Moon. Co ty na to, żeby ogarnąć wreszcie emotki na mojego Twitcha? Jeżeli chcesz, skontaktuję się z tobą. Obiecałem, że do końca lutego ogarnę emotki i muszę w sumie dotrzymać słowa. Nie pamiętam, co powiedziałem, byłoby karą, gdybym tego nie zrobił, ale nie chcę przegrać. No Name! Bardzo ładny szkic. Tutaj oczywiście nie dokończony. Chyba że to jest filtr, ty, halo. Police 997, halo, nie no, nie, dobra, chyba rysowane, chyba jednak safe. Tylko nie wiem, czemu jest w rozdzielczości 3x3, ale spoko. O, i tutaj dopiero mamy teraz, kurwa, talent. Czemu mam włosy jak Slim Shady albo żółtko od jajka? To jest moja jedyny zarzut co do tego fanarta, reszta cudowne. Okej, całą resztę już widziałem. Autorskie memy. Ostatnio mówiłem, że fajnie byłoby zobaczyć trochę więcej waszych autorskich memów, bo czasami są naprawdę, potrafią być zabawne. Jest dużo bezbencji, ale ostatnio nawet się uśmiałem. Nawet się zaśmiałem z raz, więc to już jest... Idziemy w dobrą stronę. Zanim zostali popularni. Enigma. O Boże. Materiał inspirowany kanałem Baran Kiep. Baran Kiep to jest dobry kanał.
Enigma, czyli Daniel Mucha, urodzony nie wiadomo w którym roku, gdyż nigdy nie podaje swojego prawdziwego wieku, lecz po jego zachowaniu można wywnioskować, że nie przekracza 10 lat.
To jest prawda.
Ja
To nie jest prawda.
On około 176 cm wzrostu i waży 70,5 kg tłuszczu, ponieważ mięśni w jego całym ciele jest tyle, co Pudzian ma w bicku.
Polska góra.
Swoją karierę w internecie zaczął od wrzucania na swój kanał Funny Moment z dla Tivolta.
Uwaga, błąd. Nie mówiłem chyba o tym nigdy. Może na streamie się zdarzyło z raz albo dwa, ale wątpię, żeby ktokolwiek to zapamiętał. Ja nie zaczynałem od robienia kompilacji na YouTubie. Od tego zacząłem mój kanał enigmaplayer. Lata, lata temu miałem jeszcze inne kanały na YouTubie, gdzie robiłem poradniki do montażu, do starego Sony Vegasa, nie pamiętam już którego. Robiłem tutoriale, pamiętam bez głosu, z nawet chyba nie Iwoną, tylko wrzucałem takie infografiki, wrzucałem po prostu... Wiecie co, może nie będę... Nie znajdziecie tego kanału, nie będę wam też ułatwiał tego zadania, z racji, że to były stare czasy, jest tam trochę cringe'owych rzeczy, więc nie wiem, czy ogólnie chcę, żeby to było znalezione. Zostawcie mnie w spokoju. Ale miałem jeszcze inne kanały przed tym i tam też szlifowałem się w fachu, jaki jest wideoprodukcja.
Szybko zyskał on popularność, kiedy zaczął być promowany przez wspomnianego twórcę.
To prawda.
Enigma przez kilkadziesiąt następnych miesięcy był niewolnikiem.
Nie wiem, o czym mówisz.
To znaczy pracownikiem Tivolta, ale nie wydarzyłoby się to, gdyby Tivolt nie pożyczył mu swojego sprzętu, ponieważ Enigma pracował, jak sam mówił, na MacBooku, aka Ultra głównie.
Tak. To jest prawda.
Mieszkał
Nie, no, czekaj, co?
na MacBooku.
Nie na MacBooku, na Ultrabooku. To się nazywało Ultrabook. Nie miałem MacBooka. To jest pierwszy MacBook, jaki posiadam i w zasadzie jest bardzo dobry. Jest ultragównem, nie Ultrabookiem. Problem z tamtym laptopem był taki, że przy montażu, szczególnie przy renderowaniu, sięgał do 100 stopni Celsjusza na procesorze. <laughs> O ile pamiętam. Więc absolutnie nie mam pojęcia, jak on przeżył te 4 lata, jak go używałem, ale ja już go doprowadzałem do skraju wytrzymałości za każdym razem, kiedy robiłem jakikolwiek projekt. Nieciekawe. Nieciekawie było i rzeczywiście, gdyby nie pożyczony komputer od Tivolta, to mogłoby być ciężko.
Mieszkał on w piwnicy i karmił się likwidami, które podjebał Tivoltowi.
Gliceryną i glikolem jak już.
Mocnymi stronami Enigmy były gry komputerowe, w które był ponadprzeciętny.
Już cię zapraszam.
Nie no, tak naprawdę tylko w CS-a strzelać umiem.
Enigma zaczął tworzyć content o nazwie Byleby coś było. Enigma nagrał film pytania i odpowiedzi ze swoją siostrą, w którym odpowiadając na pytanie przyznała się do tego, że chciała go otruć.
Tego kurczaka zostawiam ja.
W
Swoją drogą, czy chcecie, żebym nagrał z Klaudią jak w najbliższym czasie, jak będę w Szkocji, Q&A po 2 latach, żeby zobaczyć, co się zmieniło, jakie strony życia, znaczy w jaką stronę w życiu poszliśmy od tamtego momentu. Myślę, że to było też całkiem fajne.
międzyczasie zakupił on swój nowy komputer za prawie 10 tysięcy złotych, które wyżebrał od swoich widzów i zaczął streamować na YouTube. Aż owa platforma nie zaczęła go
W zasadzie ten komputer bardziej kupiłem z pieniędzy za montaż niż od widzów.
ograniczać, więc postanowił przenieść się na Twitcha. Trochę wcześniej chciał zostać raperem oraz producentem i
Nigdy nie chciałem zostać raperem, po prostu robię hobbystycznie muzykę. To jest takie bardzo częste założenie, jakie słyszę, że on chce być raperem, on chce być muzykiem. Nie chcę kurwa być nikim, po prostu robię coś, co lubię robić, a jeżeli coś z tego wyniknie, okej.
wyprodukował trzy brzydkie szesnastki dla siebie, Tivolta oraz Kartofla, Następnie jego popularność wyjebała się na ryj jak wiarygodność Chmielarka.
I bardziej producentem właśnie niż raperem, ale...
Na Twitchu często pojawiały się streamy z ekipą. Nie. Nie tą ekipą, tudzież Kasix, Diabeł, Lifik,
Jedenastki są najlepsze.
Mateusz Scherer oraz Tyrese, z którą zamieszkał w Krakowie otoczonym smogiem.
Za tatusia.
Enigma kilka razy na swoich streamach wspominał, że Patola podbijała do niego na mieście. On mówił, że chcieli mu spuścić w pierdol, ja jednak myślę, że widząc jego kucyk byli tak nawaleni krakowskim smogiem, że chcieli go wyruchać. PS, Tyrese, nie gryź kabli, kot Enigma.
To jest prawda, Tyrese, nie gryź kabli, bo kurwa streamować trzeba. Dziękuję za ten film świeży, był cudowny, wzruszający, popłakałem się. Nie wiem, co to kurwa tutaj robi. Naprawdę poziom niektórych postów, które są na tym Discordzie, mnie absolutnie przeraża. To jest zdjęcie przeklejone z mojego Instagrama. Nie wiem, ono już chyba nie jest publiczne, ale czemu ty to kurwa zrobiłeś? Czemu pomyślałeś, że to okej, to jest dobry pomysł, żeby to spostować? Jeszcze na kanale autorskie memy. Co w tym jest kurwa autorskiego? Czemu to jest swastyka? Dostajesz bana, bo kurwa na tym kanale jest jasno powiedziane, że kurwa nie mogę dać bana, bo nie jestem na swoim koncie. Ja pierdolę, dobra, chuj. Tym razem ci się upiekło, skurwysynu. Tak, super. Jestem aniołem zakoli. <laughs> Kto to wymaskował? Ej, cudowna maska, na jakieś kurwa 5 punktów zrobiona. Podoba mi się. Ty, można robić chyba znaczy dodawać animowane emotki na Twitchu. To też można jako emotkę dodać, spoko. Aj, okej, całkiem, całkiem zabawne. A kurwa. Tyś. Nie mam pojęcia, co właśnie oglądałem, ale okej.
Ma te same okulary. Enigma, to ty w młodości!
Time traveler, move the chair, the timeline. O kurwa, wyobraźcie sobie, rzeczywiście gdybym miał ciało diabeła, diabeł moje. Ale to by było pojebane, jeszcze z tą brodą, ale to, totalnie by nie pasowało to do niego, mi się wydaje. Albo mnie z brodą. Chciałbym mieć brodę, ale nie rośnie mi równo. Robisz streama, nazywasz go test blowburgerów na żywo. Dobijasz 100K, musisz tylko dać adres, gdzie mają dostarczyć, czyli do twojego domu. Blowburgery są dostępne do 21:30. Żeby było zabawniej, później próbowałem zrobić to po raz kolejny i też nie wyszło, więc...
Dlatego gaz jest najbezpieczniejszą opcją. Ewentualnie paralizator, ale z elektroniką problem jest taki, że wymaga prądu. Pałki możesz używać jako straszaka, no możesz używać jako straszaka, no ale...
Mógłbym sprzedawać broń. Zatrudnij mnie ktoś. Weryfikatorze YouTube, to był żart, ironia. Jest to w kontekście humorystycznym. Jeżeli dasz na tym żółtego dolara, ty I bardzo fajnie, coraz bardziej aktywny jest ten kanał autorskiej memy i mi się to podoba, trochę bardziej, zdaje mi się, zżywa się wtedy community. Co ja pierdolę, idę dalej, wyjebane mam na was. Wasze umiejętności, czyli żadne. Haha, super, pixel art, okej, yeah, nice. Zimne serce, zimna woda. Czy to jest piosenka czyjaś? Tak mi się wydaje. Okej, to może być zaliczone jako umiejętność, mi się wydaje.
Zimne serce, zimna woda w mojej szklance. Nie Mnie nie za nic, chociaż wiem, że ja upadnę.
Spoko. O, są chyba wszywki robione na nie do dupy, a do spodni. Spoko. Wiem, że zdjęcie monitora po kliknięciu, ale nie chciałem się otwierać Discorda na kompie. Gościu, ja raz chyba trójkę przyjebałem, ale to też jest... Najprawdopodobniej zrobiłeś to przypadkiem, jak po prostu kliknąłeś na farcie. Wow. <laughs> Nie wiem, jak to jest umiejętność, ale spoko. <laughs> Nie, no kurwa. Dwóch debili, no. Uuu. Willy na motocyklu? Spoko. Ja bym się bał, że przypierdolę się sobie w głowę i będzie ze mną tylko jeszcze gorzej.
Żyjesz?
Swego czasu ćwiczyłem parkour, więc ja doceniam jak najbardziej takie klipy. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, tylko internet mi szwankuje.
I jak?
W porządku. Jesteś w porządku. <laughs> Diabeł monitor. Trochę martwy mem, ale śmieszne nawet. Okej, przechodzimy na kanał memy. Mamy nadzieję, że tu będzie coś zabawnego. Mi kiedyś siostra cioteczna rozjebała samolot z Lego Ninjago, do którego już instrukcji nie miałem. Łączymy się w bólu. Ale karma wróciła, bo instrukcji do jej kręgosłupa <laughs> też nikt nie miał. Aj, okej. Dlaczego admin tej grupy wygląda jakby miała 13 lat? Czajcie, że dziecko se zrobiło grupkę o kamieniach szlachetnych i ludzie jej używają do handlu narkotykami? O kurwa, kryształki! <laughs> O kurwa, ale suche. 60. Jak zrobić małpę w chuja, nie tym razem, skurwysynu. Asterix, po uświadomieniu sobie, że magiczny napój to denaturat. <laughs> To jest dobre, to jest miniaturka. Killing airsoft cheaters with real 50 caliber Desert Eagle. <laughs> Super. People who know, people who don't know. I don't know. Chyba? Nie wiem. Dobra, przechodzimy na kanał filmy.
Grzechu może ma jakąś dłuższą poziomicę? Kurwa, Aduś.
<laughs>
Ja pierdolę, dziękuję.
Nice, super. O kurwa! Kręgosłup nie może się tak złamać.
Hey, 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 I want that one. My boy.
O kurwa, to już gdzieś widziałem.
Porco Diaz! Porco Diaz!
Czemu to się nazywa Katolickie Archiwum Animacyjne KAA Miesiąc Kuchni Afrykańskiej.mp4? <laughs> On nie wybrał pokoju. A ty, czekaj, on to odpala.
Sausage, sausage roll, pork, pork roll, Rick.
Spierdalaj.
Dobra, na tym akcencie skończymy, bo minęło moje pół godziny i muszę się zbierać powoli na pociąg do Krakowa. Idę coś zjeść. Trzymajcie się, zostawcie suba na kanale, zostawcie łapkę do góry i wpadaj na mojego Twitcha, twitch.tv/enigmastreamuje i wbijaj na mojego Instagrama enigmaplayer, gdzie wrzucam rzeczy, że udowadniam, że żyję czasem. Trzymajcie się, żegnam się czołem. Cześć i czołem. <laughs> Kurwa, ale bez...